Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat ciągłości dróg rowerowych. A zrobię to na przykładzie ciągu prowadzącego od ulicy Kawaleryjskiej do ulicy Sienkiewicza. Oczywiście już tutaj widać, że nie jadę Kawaleryjską. Kilka lat temu fragment Kawaleryjskiej został przerobiony na parking, natomiast cały ruch samochodowy został przekierowany na fragment ulicy Sławińskiego i właśnie ten fragment ulicy Ciołkowskiego. Tam oczywiście też była dróżka rowerowa, tyle tylko, że chcę dzisiaj pomówić o pewnej ciągłości. No i ponieważ chcę przejechać jak najbliżej tego ciągu Kawaleryjska Sienkiewicza, dlatego też tutaj za światłami wracam w kierunku Kawaleryjskiej wzdłuż tego nowego odcinka Ciołkowskiego i od razu tutaj mogę pokazać bardzo pozytywny przykład, jak można zrobić to, że szlak rowerowy jest ciągły, chociaż droga dla rowerów się kończy. Tutaj właśnie mamy taki zjazd, bardzo płynny zjazd z drogi rowerowej na jezdnię. No i oczywiście po pokonaniu wszystkich świateł wjeżdżamy na ulicę Kawaleryjską. Nie mam pretensji o to, że tutaj na Kawaleryjskiej nie ma dróg rowerowych, dlatego że da się tutaj bez nich żyć. Wystarczyłoby tutaj na przykład po prawej stronie odpowiednio oznakować ten szeroki chodnik i można by było legalnie po nim jeździć. No i tutaj dojeżdżamy do ronda. Rondo oczywiście to żaden problem, bardzo wygodnie pokonuje się rondo rowerem. Tyle tylko, że trzeba pamiętać, tak jak w samochodzie o kierunkowskazie, tak tutaj o wyciągnięciu ręki. Dojeżdżamy do ulicy Pułaskiego, a tuż za nią zaczyna się po lewej stronie droga rowerowa. Tutaj znalazłem sobie sposób na legalne przejeżdżanie z jezdni na drogę rowerową. Tutaj w tym przypadku jest to bardzo proste. Takie miejsca nie są problemem. Problemem są takie miejsca, gdzie rowerzysta, chcąc jechać zgodnie z przepisami, jedzie jezdnią, a później nie ma możliwości przejechać z tej jezdni na drogę rowerową wtedy, kiedy ona się zacznie. Tutaj dojeżdżamy do miejsca, w którym kiedyś był sklep. Na chwilę kończy się droga rowerowa, a zaczyna się taki wspólny szlak pieszo-rowerowy. To też nie jest problemem, trzeba tylko uważać, szczególnie w momentach, kiedy ludzie wychodzą z autobusu.
Mijamy kolejne skrzyżowania właściwie bez problemów. Teraz już nawet ten odcinek od Wyszyńskiego do rynku Kościuszki ma prawie na całym odcinku drogę rowerową lub jakiś inny sposób na pokonanie tego odcinka. Tutaj właśnie tak jest, że droga rowerowa się kończy, wjeżdżamy na taki jakby chodnik, ale wyraźnie pod znakiem zakaz ruchu był znak nie dotyczy rowerów. Inaczej jest w tym miejscu, kiedy jedziemy w przeciwnym kierunku, o właśnie tutaj. Z tej strony jest proste, zaczyna się droga rowerowa, natomiast z drugiej strony jest koniec drogi rowerowej. No i wyobraźmy sobie, że jedziemy w drugim kierunku, droga rowerowa się kończy i co dalej? No tak legalnie pozostaje tylko prowadzić rower dalej. Dziwne. No takie niedopatrzenie, ale to też właśnie ma wpływ na ten brak ciągłości. Właśnie w tym nagraniu cały czas chcę skupić się na tej ciągłości dróg rowerowych. To mi naprawdę nie przeszkadza, czy to będzie taka właśnie lokalna droga jak tutaj, czy droga dla rowerów. Ważne tylko, żeby można było bezpiecznie i legalnie przejechać przez miasto. No i tutaj bardzo pozytywny przypadek, rzadko spotykany, właśnie taki przejazd rowerowy, który zaczyna się już na jezdni z kierunku, po którym jadą rowery. I tutaj wjeżdżamy na rynek Sienny, no i znowu oddalamy się od, od tego szlaku, wzdłuż którego miałem jechać, czyli Kawaleryjska, Wiejska, Kaczorowskiego, Legionowa i Sienkiewicza. Ale tutaj, no powiedzmy, nie jest to problemem. Ważne, że ten chodnik jest oznakowany jako taki wspólny ciąg pieszo-rowerowy i nie trzeba zsiadać z roweru. No chyba że trafi się na taką grupę i wtedy nie da się już płynnie przejechać, ale jakoś tam powolutku trzeba uważać. No, yy, zawsze jest taka zasada, że na takim wspólnym ciągu pieszo-rowerowym to piesi mają pierwszeństwo. No i chyba jest to logiczne. Tutaj oczywiście można było inaczej zaprojektować przejazd wokół tego ronda, ale tak jak mówię, jest ciągłość, nie ma problemu. I dojeżdżamy do placu Uniwersyteckiego, bo tutaj mamy problem, dlatego że tak naprawdę ciągła ścieżka, główny ciąg tej drogi rowerowej prowadzi w kierunku ulicy Grochowej i tam dalej. A tutaj, kiedy przejedziemy na tą stronę, no czeka nas taka niespodzianka, ponieważ nie lubię jeździć po chodniku, więc zsiadam i prowadzę rower.
Nie możemy jeszcze wsiadać na rower, dlatego że no, musimy poszukać jakiegoś miejsca, żeby móc włączyć się do ruchu w ulicę Suraską. Ale tutaj już można powiedzieć, że mamy jakąś ciągłość, dlatego że po przejechaniu tego fragmentu Suraskiej dojeżdżamy do rynku Kościuszki, gdzie mamy wyraźny znak zakaz ruchu, ale nie dotyczy rowerów, co nam porządkuje sprawę jeżdżenia po rynku Kościuszki. Po całym rynku Kościuszki możemy sobie rowerem jeździć i jedziemy w kierunku ulicy Zamenhofa. Oczywiście no, najlepiej byłoby jechać wzdłuż ulicy Sienkiewicza, ale tutaj po prostu jest to niemożliwe. No chyba że po jezdni, jak ktoś lubi. I tu właśnie ta luka między budynkami, tu właśnie zaczyna się ulica Zamenhofa. Ale oczywiście trzeba najpierw wykonać slalom między samochodami. Ale tutaj mamy już pierwszy znaczek, który nam mówi, że pomimo tego, iż ta droga jest jednokierunkowa, my możemy jechać w przeciwnym kierunku. My, to znaczy rowerzyści. Na początku mamy taki kontrapas, potem jest to kontraruch, ale cały czas oznakowane, wszystko jest jasne, proste i legalne. Czasami robi się trochę wąsko, czasami ktoś nam zawęzi drogę. Można by oczywiście pojechać czy pójść prosto i wskoczyć do przejścia podziemnego, ale tak jak już niejednokrotnie pokazywałem, to przejście podziemne nie jest przyjazne rowerzystom, dlatego skręcamy w lewo w ulicę Białą, na której mamy taką samą sytuację jak na Zamenhofa, czyli kontraruch. Oczywiście ten kontraruch w pewnym momencie się kończy, dlatego że fragment ulicy Białej jest dwukierunkowy. No i tutaj nie są potrzebne żadne udogodnienia dla rowerzystów. No, po dojechaniu do ulicy Malmeda musimy ten fragment jakoś pokonać. W każdym razie musimy przedostać się do Alei Piłsudskiego, dlatego że aby ją pokonać, nie chodząc po schodach, mamy tutaj przejazd wzdłuż ulicy Malmeda, na końcu ulicy Malmeda, w poprzek Alei Piłsudskiego przez przejazd rowerowy, ale oczywiście z sygnalizacją świetlną. Naciskamy guzik i czekamy cierpliwie.
Po przejechaniu na drugą stronę skręcamy w prawo, bo oczywiście cały czas chcemy być jak najbliżej ulicy Sienkiewicza. No i mijamy przystanki przy centrum przesiadkowym. Tutaj oczywiście trzeba uważać na pieszych. No i już jesteśmy tuż obok ulicy Henryka Sienkiewicza. Przepuszczamy oczywiście pieszych i przejeżdżamy przez ulicę Jurowiecką. No nie zawsze jest to łatwe. Mijamy Ogrodową i jedziemy dalej. Skręcę tutaj w lewo na Plac Wyzwolenia. No i dojeżdżamy do ulicy Fabrycznej. Na tym odcinku jest ona dwukierunkowa. Fabryczną dojeżdżamy do Jagienki. Przejeżdżamy przez to śmieszne małe rondo. Tak podsumowując, mogę powiedzieć, że są takie miejsca, gdzie pomyślano o tej ciągłości dla rowerzystów, ale też są bardzo głupie, gdzie nagle kończy się droga rowerowa i nie ma innego wyjścia, jak po prostu zejść z roweru i kawałek ten rower gdzieś tam poprowadzić. Bo nawet nie ma możliwości, żeby w tym miejscu przejechać z drogi rowerowej na jezdnię, jeżeli się skończy. To akurat taki przykład, ale myślę, że ten ciąg ulic, na którym to pokazywałem, to jest bardzo ważny szlak. A myślę, że prawidłowość jest taka, że im więcej będziemy mieli ludzi na rowerach, tym mniej w samochodach, więc no, korki będą mniejsze, powietrze będzie czyściejsze. Dziękuję bardzo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia przy następnych filmikach.